Max i Ruby lubi ich świat. Max i Ruby, siostra i brat. Max i Ruby.
Poznaj ich zajęczy dzień!
Max i Ruby. Ruby i Bestia. Dziękuję, że pozwoliłaś nam poszperać na strychu, babciu.
Nie ma za co, Ruby. Mam nadzieję, że znajdziecie sobie świetne halloweenowe kostiumy.
Jejku! Wśród tylu skarbów na pewno coś wybierzemy.
Skoro już tutaj jestem, może powinnam przy okazji przygotować też swój kostium halloweenowy. Gdzie ja go schowałam? O, już sobie przypomniałam.
Za kogo się przebierzesz, babciu?
Jeśli teraz ci powiem, to nie będę ci mogła zrobić niespodzianki, prawda?
No tak, w sumie racja.
A wy już wiecie, za kogo się chcecie przebrać?
Myślę, że Max i ja będziemy dwiema postaciami z jakiejś bajki. Co ty na to, Max? Zawsze chcesz się przebierać za przerażające potwory, ale może w tym roku mógłbyś spróbować czegoś innego. Mógłbyś być księciem z bajki. Może znajdę tutaj coś, co pomoże mi podjąć decyzję, za kogo się przebierzemy. Mamy tyle bajek do wyboru. Królewna Śnieżka i książę, Złotowłosa i trzy niedźwiadki. Nie, to odpada. Nas jest tylko dwoje. No to może... Musimy się poważnie zabrać za poszukiwania kostiumów. Nie mamy nawet pomysłu, a Halloween tuż, tuż. Poszperaj sobie w tym pudle. Może znajdziesz jakiś strój godny księcia. Jejku, tylko zobacz, ile tu fantastycznych starych ubrań. <gasps> Chyba właśnie znalazłam coś w sam raz dla siebie. Myślę, że przymierzę tę suknię od razu. Ta, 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 ta. A? Jest dokładnie w moim rozmiarze. Zobaczmy, jak w niej wyglądam. Myślę, że na początek nie najgorzej. Podoba ci się, Maksiu? Max? Max!
<laughs> Książę nie obudził śpiącej królewny takimi odgłosami, tylko pocałunkiem, wiesz? Może lepiej na razie zabiorę ci te zęby, Max. Dzięki temu będziesz mógł się skoncentrować na szukaniu kostiumu, który będzie pasował do mojej sukni. Czy to w tym pudle znalazłeś rękawiczki? Może znajdę tu parę eleganckich rękawiczek w sam raz dla księżniczki. Widziałeś kiedyś takie piękne rękawiczki, Maksiu? Bez długich różowych rękawiczek kostium księżniczki nie byłby kompletny. Tak, zdecydowanie lepiej, ale jeśli chcę wyglądać jak księżniczka z bajki, muszę znaleźć coś naprawdę wyjątkowego. Max, wielkie włochate stopy nie są czarujące. Założę się, że znajdziemy tu jakieś lepsze buty. Tylko spójrz, jaki tu wybór. Może znajdzie się coś, co będzie odpowiednie dla księżniczki. Uuu, różowe pantofelki. I w dodatku pasują na mnie jak ulał. A? <laughs> Rozglądaj się dalej. Zaraz, chwilka. Jak mogłam zapomnieć o babcinym kufrze pełnym kapeluszy? Uuu, to musi być najpiękniejsza korona, jaką kiedykolwiek widziałam, Max. A zapewniam, że widziałam w życiu wiele koron. Będzie idealnie pasować do mojego kostiumu księżniczki. Uuu, <laughs> a, powoli zaczynam wyglądać jak księżniczka z bajki. Tylko szkoda, że jakoś nie mogę się zdecydować, z której bajki. A? Max? Co ty wyprawiasz? A, Max, nie słyszałam o bajce, w której piękny książę wyskakuje znienacka i ryczy na księżniczkę. W dodatku bardziej przypominasz bestię niż... <gasps> To jest to!
Do 100 beczek solonych śledzi! Piratka babcia już tu jest i chce zobaczyć wasze stroje halloweenowe. Rozumiemy się?
<laughs> Tutaj jestem, babciu.
O! Ruby, wyglądasz jak najprawdziwsza, piękna księżniczka z bajki.
Dziękuję.
Jest tylko jedna sprawa, gdzie się podziewa twój przystojny książę? O!
<laughs>
O!
A oto i on.
Cóż, faktycznie obiecywałaś, że w tym roku mnie zaskoczysz.
Potrafisz zgadnąć, z jakiej jesteśmy bajki?
No oczywiście, piękna i bestia. W zasadzie powinnam powiedzieć Ruby i bestia. Aha. Wiecie, mam wrażenie, że w tym stroju czegoś brakuje.
A, chyba już wiem. Proszę. Teraz Max będzie jak prawdziwa bestia z bajki, kiedy będzie wszystkich straszyć swoim Halloweenowy dom Maxa i Ruby. <laughs> Świetna twarz, Max. A co powiesz na moją?
Jakie piękne halloweenowe dynie! Po prostu nie mogę od nich oderwać oczu.
Dziękuję, babciu.
Zajmę się wycinaniem otworów, a wy możecie tymczasem pięknie udekorować cały dom.
Dobrze, babciu. Będziemy mieli najlepiej udekorowany dom na całej ulicy, prawda, Max? <laughs> Tak, będzie odrobinkę przerażający, ale również trochę zabawny. <gasps> Musimy się śpieszyć. Luiza i Waleria za chwilę tu będą i razem idziemy zbierać słodycze. <gasps> Prawie zapomniałam. Musimy napełnić tę miskę słodyczami dla innych dzieci. Dziękuję, Max.
Słodycze!
Tam, taram, tam, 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 tam. Potrzebny nam będzie na tę miskę mały stolik. I chyba wiem, gdzie mogę go znaleźć. Pamiętasz, że te słodycze są dla innych dzieci, prawda, Max? Hej, uszy do góry, dostaniemy dzisiaj całą masę słodyczy. Ale najpierw musimy udekorować cały dom.
Tylko spójrzcie, dzieci, jaka przerażająca dyniowa twarz! Zgodnie z zamówieniem Maxa. Podoba ci się?
<laughs> Położę ją na ganku, żeby wszyscy mogli ją zobaczyć.
Zaraz wrócę z twoją dynią, Ruby.
Max? Bądź tak dobry i otwórz drzwi. Nawet nasze drzwi złowieszczo dziś skrzypią.
O! <laughs> Max? Max!
Słodycze.
A, wiem, że lubisz słodycze, ale te są przeznaczone dla innych dzieci, które tu przyjdą. My dostaniemy słodycze od naszych sąsiadów.
Kolejna piękna dyniowa twarz melduje się na służbie.
O, ale świetna! Dokładnie taka, jak narysowałam. Dziękuję, babciu.
O, nie ma za co, Ruby. A teraz włożę dyniowe pestki do piekarnika, żeby wyschły i były pyszne i chrupiące.
Prażone pestki dyni. Aż ślinka cieknie, prawda, Max?
Słodycze.
Tak, ja też uwielbiam słodycze. A teraz potrzymaj mi drzwi jeszcze raz. Albo nie. Proszę, już się nie zamkną. A teraz poszukaj w pudle jakichś zabawnych dekoracji. Zgoda, Max?
<laughs> Słodycze.
Mam nadzieję, że trzymasz ręce z dala od miski ze słodyczami. Dziękuję, Max. <laughs> Max!
Słodycze.
W zasadzie to miałam na myśli wszystkie ręce, twoje własne i nie tylko, Max. Odłożymy to na miejsce, zgoda? A to powiesimy gdzieś, gdzie tego nie dosięgniesz.
Dzieci, jak wam idzie dekorowanie domu?
Dobrze, ale musimy się pośpieszyć. Luiza i Waleria za chwilę tu będą. Babciu, pomogłabyś mi to zawiesić?
Twoje życzenie jest dla mnie rozkazem, księżniczko Ruby.
<laughs> Czy w pudle są jakieś baloniki?
Słodycze.
Gotowe. Idealnie.
Lepiej pójdę zobaczyć, co z tymi pestkami dyni.
Znalazłeś baloniki? Ciekawe, gdzie się podziały słodycze.
Słodycze.
<laughs> Niezła próba, ale słodycze będą się lepiej czuły w misce. Co by tu zrobić, żebyś przestał w kółko o nich myśleć?
Ha, może jeśli nie będziesz ich widział, nie będziesz też o nich myślał. Przy użyciu tej specjalnej magicznej peleryny sprawię, że słodycze znikną. Teraz są, a teraz ich nie ma. Tada! Czas się zabrać za nadmuchiwanie baloników. Nadmuchany, a teraz proszę potrzymaj go, żebym mogła go zawiązać. Max? Ojoj.
Prażone pestki dyni! O!
Przepraszam, babciu.
Nie przejmuj się, Ruby. Pójdę tylko po miotłę i zrobię tutaj porządek, zanim się obejrzysz.
Dziękuję, babciu. Popatrzmy, dokąd Max mógł zabrać słodycze. Aha! Myślałeś, że znikniesz pod peleryną razem ze słodyczami, prawda, Max?
Słodycze!
Naprawdę musimy przygotować dekoracje, zanim przyjdą dzieci. Przydałaby mi się twoja pomoc.
I gotowe. Pójdę wstawić do piekarnika kolejną porcję.
Dziękuję, babciu. Luiza i Waleria będą tu lada...
O!
A, już przyszły? O nie, dekoracje nie są gotowe.
Słodycze!
O, tak mi zależało, żeby dekoracje były gotowe na wasze przyjście.
To znaczy, że jest ich więcej?
Więcej? Więcej od czego?
Więcej od tej strasznej wiedźmy. Jest przerażająca.
A jednocześnie zabawna.
A!
Ruby, masz najładniej ozdobiony dom na całej ulicy.
<laughs> A wszystko dlatego, że Maxa tak bardzo kusiły te...
Słodycze! Au.
Łakocie albo sztuczka.
Łakocie.
Zgadniecie, kim jestem? Życzy sobie pani normalne strzyżenie, czy może da się pani dzisiaj namówić na tę super silną odżywkę? <laughs>
Byłabyś fantastyczną fryzjerką, Luizo.
Dzięki. A ty jesteś świetnym klaunem, Valerio.
A co myślicie o naszych strojach? Jesteśmy piękną i...
Łakocie.
<laughs> Chyba chodziło ci o piękną i bestię.
Zgadza się, Luizo, ale Max myśli dzisiaj tylko i wyłącznie o słodyczach. Łakocie albo sztuczka, zgadza się, Max?
Łakocie.
W tej zabawie chodzi o to, żeby chodzić od drzwi do drzwi i krzyczeć.
Łakocie albo sztuczka!
Zawsze się zastanawiałam, dlaczego właściwie tak się mówi.
Może chodzi o to, że jeśli ktoś nie przygotował dla ciebie słodyczy, możesz mu spłatać za karę psikusa.
Może.
Chyba właśnie wpadłam na genialny pomysł. W tym roku zamiast po prostu prosić o słodycze, możemy na nie zarabiać, robiąc sztuczki.
To faktycznie genialny pomysł, Ruby.
No dobrze, Max, pora ruszać. Nad sztuczką możemy pomyśleć po drodze.
Łakocie albo sztuczka!
Arr! Kto się tam znowu dobija do moich drzwi?
<laughs> To my, babciu. <laughs> Gotowe?
Jeśli nie chcesz się nas bać, musisz nam cukierka dać. Jak nam nie dasz, będzie sztuczka. Albo słodycze, albo nauczka.
O, co za wspaniały występ! Oczywiście wszyscy zasłużyliście na pyszne łakocie.
Ale babciu, nie chcesz zobaczyć naszej sztuczki?
Bardzo chętnie. Piraci uwielbiają sztuczki.
1, 2, 3...
Uhuhuhu. To był naprawdę fantastyczny pokaz. W nagrodę dostaniecie dodatkowe łakocie.
Łakocie!
Pa, babciu!
Dziękujemy!
Arr.
Łakocie!
Naradźmy się, jaką teraz zrobimy sztuczkę.
Oczywiście. <laughs> Łakocie.
No dobrze. Gotowe do następnej sztuczki?
Gotowy, Ruby! Łakocie albo sztuczka!
O, zobacz, skarbie, kto do nas przyszedł z wizytą.
Jeśli nie chcesz się nas bać, musisz nam cukierka dać. Jak nam nie dasz, będzie sztuczka. Albo słodycze, albo nauczka.
Uuu, to my się chyba zdecydujemy na sztuczkę. Chciałbyś zobaczyć sztuczkę, skarbie?
No dobrze, mamy dla was zagadkę. Kto nie ma wstępu na bal, poczwara czy strzyga?
Nie mam pojęcia. Nie mogę się doczekać, aż poznam odpowiedź.
Jasne, że poczwara!
Bo słyszałam, że strzyga ładnie się ostrzyga.
Ohohoho, za taki żart należą wam się łakocie.
Łakocie!
Dziękujemy za łakocie!
Dzięki tym sztuczkom tegoroczny Halloween jest znacznie fajniejsze.
Co jeszcze możemy zrobić?
Zastanówmy się wspólnie i na pewno coś nam przyjdzie do głowy.
Sztuczka! Łakocie albo sztuczka! Dobry wieczór, panie Piórko! Jeśli nie chcesz się nas bać, musisz nam cukierka dać. Jak nam nie dasz, będzie sztuczka. Albo słodycze, albo nauczka.
<laughs> Dziewczęta mają dużo energii.
Dziękujemy, panie Piórko!
Wesołego Halloween, dzieci!
No dobrze, co zrobimy teraz?
Chodźcie, na pewno wymyślimy coś ciekawego, coś jeszcze.
Postanowione.
Moja torba jest taka ciężka, jakbym nosiła w niej kamienie.
No dobrze, opróżnijmy torby i zobaczmy, ile zebrałyśmy słodyczy. O!
Co to za śmieci?
Gdzie się podziały nasze łakocie? Łakocie? Nasze słodycze!
Teraz wiemy, gdzie się podziały.
Max, jak ty to zrobiłeś?
Sztuczka!
Wersja polska na zlecenie Nickelodeon Polska, Start International Polska. Reżyseria Marek Klimczuk. Dialogi polskie Marcin Bartkiewicz. Dźwięk i montaż Hanna Makowska. Kierownictwo produkcji Anna Krajewska. Nadzór merytoryczny Aleksandra Dobrowolska, Katarzyna Dryńska. Wystąpili Ruby Katarzyna Tatarak, Max Agnieszka Kunikowska, Luiza Iwona Rulewicz, babcia Anna Apostolakis i inni.